Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Ceny nieruchomości w Polsce szaleją. Przede wszystkim w głównych miastach. Wcześniej wyemitowałem film pokazujący, że za jedno mieszkanie z Gdańska w Hiszpanii można kupić 3 mieszkania. Z tym, że te mieszkania w Hiszpanii, które mogłyby zostać wymienione za to jedno mieszkanie z Gdańska, mają do dyspozycji basen, nie mają zimy, mają słoneczko, nie trzeba kupować butów na zimę, ogrzewać gazem, ma się kort tenisowy, widok na ocean, można pływać, można surfować i tak dalej. Czyli życie właściwie jak w Madrycie, czyli w Hiszpanii. Ceny nieruchomości mieszkań w Polsce, tak zwanych apartamentów, już zostały tak wywindowane, że no, ja nie życzę nikomu, aby kupił tak wywindowany apartament i stracił 30 czy tam 40% za pół roku albo za rok. Wystarczy spojrzeć na nieruchomości w trójmiejskiej dzielnicy Gdańska, a dokładnie w Śródmieściu, w centrum miasta. Tam pierwszy pokoik jest, pierwsze mieszkanie jest tanie, bo tylko 7269 zł za metr kwadratowy. Jest to o dziwo bardzo tanie, ale prawdopodobnie dlatego, że jest z tym jakiś problem, ze względu na to, że jest na poddaszu i pewnie jest bardzo zimno i ogrzanie takiego 130-metrowego apartamentu w centrum Gdańska, w starej kamienicy, przy obecnych cenach gazu pewnie wynosi jakieś 2000 zł miesięcznie. Ja tego nie wiem, ale popatrzmy dalej. Popatrzmy dalej, tak? Popatrzmy dalej, jakie rozpoczynają się ceny takich normalnych, nowych, w miarę nowych nieruchomości w centrum miasta Gdańska. Zacznijmy od tego. Apartament, 1 000 000 złotych. Apartament, 91 metrów, bez basenu, bez oceanu, ze smogiem, z zimnem w zimę, 1 000 000 złotych. Taki jest tego koszt. A za 1 000 000 złotych w Hiszpanii, w której zarabia się 2 razy więcej niż w Polsce, w której nie trzeba używać gazu, w której nie trzeba kupować butów na zimę, w której jest słoneczko w zimę, jest fajnie, ciepło, kosztuje o połowę mniej. O połowę mniej. Jedźmy dalej. Następny apartamencik. Już ceny się zaczynają windować. 1 240 000 złotych. No ludzie, 90 metrów za 1 240 000 złotych. To jest 300 tysięcy euro. 300 tysięcy euro. A przypominam, że to jest Gdańsk, w którym płaca minimalna wynosi 2400 złotych miesięcznie. 2400 złotych miesięcznie. Jedziemy dalej. 1 240 000 złotych. Tylko że to jest stare miasto, to jest chyba stare budownictwo, a dopiero nowe budownictwo będzie zaczynało się zaraz. To jest jeszcze starówka, to jest stare budownictwo, a tu jest, zaraz się zacznie nowe budownictwo. O, proszę bardzo.
To są tylko projekty, ale już gotowe mieszkanka. Proszę bardzo. 1 800 000 za 100-metrowy apartament. Przecież 1 800 000 to jest prawie 200 tysięcy, 400 tysięcy funtów. 1 800 000 to jest 400 tysięcy euro. W warunkach, gdy euro kosztuje 4,30, to jest ponad 400 tysięcy euro. Przecież to są chore ceny. Następny apartament 1 800 000, 1 826 000, 1 841. To jest tylko 92 metry mieszkania za 2 miliony złotych. Za 2 miliony złotych. To oznacza, że jeżeli ktoś kupi to za 2 miliony złotych i ceny nieruchomości spadną na przykład o 35%, no to wtopi 700 tysięcy złotych. Przecież to jest chore. No jak można mówić, że ceny <laughs> nieruchomości w Polsce nie będą spadać? Przecież te ceny to chyba są wyższe niż w Amsterdamie, a nawet w samym Londynie. Jedźmy dalej. Potencjał inwestycyjny dla ciebie. Naprawdę? Potencjał inwestycyjny za 2 miliony złotych? Złotych? 3 pokoje? 121 metrów? Za 2 miliony złotych w Hiszpanii możesz kupić 5 apartamentów z basenem nad oceanem. A tu masz jeden. Potencjał inwestycyjny dla ciebie. Naprawdę inwestycyjny chyba dla nich jest potencjałem inwestycyjnym dla człowieka, który to kupi. Naprawdę? 2 miliony? To jeżeli kupimy coś za 2 miliony złotych, to ile to może podrożeć na przykład? Co? Za 5 lat będzie kosztowało 3 miliony złotych? Przecież w milionerach wygrywa się milion i to była duża kasa. No, popatrzmy na te sumy, przecież to jest insane. To jest chore. To jest zwyczajnie chore. Jedźmy dalej. Stara stocznia. No nowo wybudowane mieszkanka w zwykłym bloku właściwie. No tylko wiecie, no jak to jest. Że te bloki to teraz tam ładnie wyglądają w miarę. No ale to jest zwykły blok. 2 miliony złotych za 4 pokoje. 2 miliony złotych za 4 pokoje. O tutaj mamy następną inwestycję. Tutaj ta inwestycja zapewne to też jest 2 miliony albo 3. A za tą inwestycją jest cała pusta stocznia, gdzie można wybudować 50 takich budynków. Więc <laughs> zadajcie sobie pytanie, jeżeli za tym domem, to jest ostatni dom na Motławie, za tym domem można wybudować jeszcze 50 takich, to jak to może kosztować 2 miliony? Kto tam będzie mieszkał? Kto tam będzie mieszkał? Kto, nie wiem, w Manchesterze kupuje małe apartamenciki za milion funtów, no. <laughs> No nie ma czegoś takiego, na tym nie można zarobić, na nieruchomościach można zarobić, ale nie tak. Przecież za 2 miliony, przecież za 2 miliony, za 2 miliony złotych za taki apartament jeszcze 3 lata temu można było wybudować, nie wiem, 7 apartamentów, 8, mały blok 10-apartamentowy, no. Z małą dopłatą.
Przecież to jest chore. O, następny. Szafarnia. 95 metrów, 2,5 miliona złotych. No sorry, to jest 500 tysięcy funtów. No proszę was, no 500 tysięcy funtów. Ja rozumiem, że jakiś super fajny domek w Anglii kosztuje 500 tysięcy funtów, bo tam się zarabia nominalnie dalej niestety 3 razy więcej. No to tam sobie dom 200-metrowy może kosztować 500 tysięcy funtów, ale zazwyczaj obecnie na taki dom prawie nikogo nie stać, a stać tylko tych najbogatszych, jak jakichś tam prawników, lekarzy, prawda, bo oni dużo zarabiają, po 5, 6 tysięcy, 7, 10 tysięcy funtów miesięcznie, no to jest zrozumiałe. No ale kto to kupi? To tylko fajnie wygląda, naprawdę. Jakby ktoś w totolotka wygrał 5 milionów i kupił sobie takie dwa apartamenty, to co? Rozumiem, że co? No przecież to jest chore, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, żeby to tyle kosztowało. To jest jedna wielka tragedia, o tak. Ja nie wiem, kto to kupuje. Chyba, nie wiem, oligarchowie z Ukrainy. Kto wie, no. Jedźmy dalej. No to już się w ogóle jakieś chore ceny zaczynają. 3,5 miliona złotych. No, 3,5 miliona złotych, bo masz widok na Motławę? 3,5 miliona złotych za 100 metrów kwadratowych? 100 metrów kwadratowych to jest 2,5 pokoju, można powiedzieć, z kuchnią, no. To jest normalne 2,5, naprawdę. To jest tak już chore, że ja chciałbym zobaczyć tych ludzi, którzy to kupują. Ja chciałbym zobaczyć, albo tutaj, widok. Przecież ja w takich apartamentach przed tym wszystkim, co się działo 2 lata temu, to spędzałem całą noc za 200 zł miesięcznie. To jak kupno takiego apartamentu na stoczni, gdzie za stocznią jest tyle terenu, że takich apartamentów to można wybudować jeszcze całe blokowiska w 5 dzielnic, można powiedzieć. I fajnie, bo to fajnie tam będzie, ale jakie 5 milionów? No sorry, wygrałem w Totolotka 5 milionów, idę i kupuję sobie widokowy, przestronny apartament Gdańsk Trójmieście Stara Stocznia, no. Bo mam widok na koło nad Motławą. Za 5 milionów złotych, zamiast kupić sobie za to 15 apartamentów w Hiszpanii, właściwie albo cały hotel mały. No sorry, no ja nie wiem, może niektórzy ludzie mają takie pieniądze, ale dla zwykłego człowieka to jest jakaś totalna wtopa. Tak więc dla wszystkich, którzy oglądali wcześniejszy film w sprawie ceny nieruchomości w Hiszpanii, a w przykładowym Gdańsku, To niech zrozumie różnicę, że to jest nieruchomość i to jest nieruchomość. Jeżeli w Hiszpanii można kupić z widokiem na ocean, z dostępnym basenem, z kortem tenisowym za 500 tysięcy złotych mieszkanie, a przecież lepiej mieszkać chyba w Hiszpanii niż w Gdańsku, no bo w Gdańsku koniec końców no w zimę śmierdzi, tak? Bo śmierdzi, bo ludzie palą, teraz będą palić drewnem, będzie śmierdziało, stare samochody jeżdżą w Polsce, tam wszystko jest zabudowane. No, czy też lepiej sobie w Hiszpanii mieszkać i oddychać sobie oceaniczną bryzą? No, ale każdemu daję do myślenia. Powodzenia.
Jeżeli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj ten kanał, aby nie ominąć następnych produkcji. Pomóż nam budować kanał i polajkuj go także, dzięki czemu nakarmimy algorytm YouTube'a, a film rozprzestrzeni się na YouTubie. Dziękuję i pozdrawiam oraz do usłyszenia już wkrótce.